27 stycznia 1945 roku Trzciankę zajęły wojska radzieckie i po 173 latach powróciła ona w granice państwa polskiego. Ludność miasta została wysiedlona do Niemiec i zastąpiona polskimi osadnikami. Na początku 1945 roku w związku z działaniami pełnomocnika rządu na obwód trzcianecki przywrócono również przedrozbiorową nazwę miasta Trzcianka. W 1965 roku rozebrano wznoszący się na placu Armii Czerwonej, obecnie Plac Pocztowy, kościół ewangelicki. W tym roku obchodziliśmy 70. rocznicę powrotu Trzcianki do macierzy. Uroczystości związane z obchodami odbyły się na terenie Muzeum Ziemi Nadnoteckiej. W tym dniu można było obejrzeć pokaz pojazdów oraz sprzętu wojskowego z okresu II wojny światowej z możliwością przejażdżki oraz zobaczyć umundurowanie polskich, niemieckich i radzieckich żołnierzy.
Jest to lekki pojazd gąsienicowy, tak zwany Kettenkrad. Oznaczenie fabryczne to jest SDKFZ-2. Był produkowany w latach II wojny światowej i też po wojnie, 3 lata go produkowano. Wyprodukowano go 8,5 tysiąca egzemplarzy. W tym jedna jest taka ciekawostka, że ponad połowę produkcji tych pojazdów datuje się na rok 44, gdzie Niemcy praktycznie były tak już bombardowane, ale technika i fabryki osiągnęły takie apogeum. Było najwięcej wyprodukowanych pojazdów, uzbrojenia. Pojazd ten jest wyposażony w silnik o pojemności 1500 cm3, który silnik także jest z Opla Olympii. Osiąga moc 36 koni. Posiada dwa zbiorniki paliwa po 21 litrów każdy. Prędkość maksymalną, jaką osiągał, to jest w granicach 70 km na godzinę. Cóż jeszcze więcej powiedzieć? Fajna zabawa. Służył tak, dla Wehrmachtu, dla pojazdów, dla służb łączności, do rozwijania kabli, do ochrony lotnisk, do pracy na lotniskach, do wyciągania pojazdów z hangarów. Do ochrony lotnisk były pojazdy uzbrojone w karabin maszynowy MG42 i uzbrojone. Siedziało się jak gdyby w środku tego pojazdu. I tyle, taki do przewozu z wózków z amunicją w bardzo trudno dostępnym terenie.
Kolejnym ciekawym zabytkiem był lekki pojazd zwiadowczy.
Jest to lekki pojazd zwiadowczy wykorzystywany, no to jak sama nazwa mówi, do zwiadu, tak? Posiada napęd na cztery koła, posiada możliwość pływania. Zabierał na pokład trzech żołnierzy. Jest wyposażony, na wyposażenie był karabin maszynowy MG42. Opuszczało się szybę, podnosiło siedzenie, jest tak skonstruowane, że siedzenie można podnieść do góry, strzelec zajmował swoje miejsce i używał broni.
Ten pojazd był używany tylko podczas II wojny światowej?
Generalnie tak.
Nie zabrakło również wieczoru pieśni wojskowej.
С фашистской силой темною, с проклятою ордой. Пусть ярость благородная вскипает, как волна, идет война народная, священная война. Дадим отпор душителям всех пламенных идей, насильникам, грабителям, мучителям людей. Пусть ярость благородная вскипает, как волна, идет война народная, священная война. Не смеют крылья черные над родиной летать, поля ее просторные не смеет враг топтать. Пусть ярость благородная вскипает, как волна, идет война народная, священная война. Пусть ярость благородная вскипает, как волна, идет война народная, священная война.
Co do Armii Czerwonej, tak naprawdę tej armii nie ma co porównywać z armią niemiecką w kwestii wyglądu, ponieważ przede wszystkim niemieckie mundury były tworzone na przykład przez projektantów mody, ale o tym już powiedzą ludzie od strony niemieckiej. Natomiast mundur Armii Czerwonej, czyli gimnastyka, którą mam na sobie, wywodzi się tak naprawdę ze zwykłej chłopskiej koszuli. Tak naprawdę do roku 1943 to nie była Armia Czerwona, tylko robotniczo-chłopska Armia Czerwona. Mundur wykonany z drelichu, bo był jeden problem. Przed wojną w służbie było prawie 6 milionów żołnierzy. Tak naprawdę w żadnej armii na świecie nie służyło naraz więcej ludzi niż tam. Oni mieli milion spadochroniarzy wyszkolonych. Tak naprawdę milion spadochroniarzy to jest liczba odpowiadająca całej prawie armii niemieckiej. Tak więc i umundurowanie musiało być prostsze i wykonane w zasadzie jak najtaniej.
Generalnie w roku 1943 następuje zmiana mundurów. Otóż do Polski jak wchodzą oraz początek wojny z Niemcami, to są bluzy, które posiadają jeszcze kołnierzyk i nie miały pagonów, ponieważ Armia Czerwona na początku całkowicie zerwała z Armią Carską. Nie było słowa oficer, był dowódca, nie było pagonów, oznaki stopni były na kołnierzach. W roku 1943 wchodzi wielka reforma, Stalin przywraca tytuł oficera, wracają pagony i tu na przykład mamy przykład bluzy jeszcze przedwojennej z kołnierzykiem, już z usuniętymi oznakami stopnia, doszyte pagony i spokojnie w takiej bluzie do końca wojny żołnierz mógł dosłużyć. Dobra, można? Tak. Teraz sobie powiemy o oficerach, bo generalnie mundur oficerski od żołnierskiego różnił się kilkoma szczegółami. Przede wszystkim, tak jak mamy, to są kieszenie. W zwykłej żołnierskiej gimnastyorce albo ich nie było, albo były malutkie wewnętrzne. Tutaj mamy kieszenie zewnętrzne oraz kolejny szczegół są wypustki na mankietach, w zależności od rodzaju wojsk. Ja mam wypustki malinowe, co świadczy o tym, że jestem oficerem piechoty. Kolega ma wypustki granatowe, co świadczy o kawalerii. Wypustki były i na mankiecie, jak i na szwie spodni oraz na pagonie. O szabli coś powiedzieć, czy powiecie?
Szaszka.
Można. No. Tutaj generalnie mamy szablę, szaszkę, co w dialekcie kaukaskim oznacza długi nóż i była to podstawowa szabla Armii Czerwonej. To jest akurat wzór 27, która tak naprawdę była w użyciu jeszcze do lat 50. Pierwsza Brygada Kawalerii Wojska Polskiego także używała tych szabel, a niedaleko stąd, bo z Trzcianki to jest około 60 km, pod Mirosławcem, dokładnie koło wsi Borujsko, to dzisiaj Żeńsko, 1 marca 1945 roku doszło do ostatniej w historii Wojska Polskiego szarży kawalerii. Po raz ostatni wyjęto szable i na koniach pogoniono na wroga.
Ja jeszcze dwa słowa powiem o tej szabli, bo tam kolega z racji tego, że nie jest specjalistą od tego typu broni, a to jest moje, że tak powiem, całe życie. Powiem, że ta szabla, opracowanie tej szabli było jeszcze w XIX wieku. Pierwszy model szabli powstał w roku 1834 i tradycyjnie ta szabla stanowiła podstawowe uzbrojenie oprócz szaszki dragońskiej. Szaszka to nie jest określenie tej szabli, tylko to jest rodzaju szabli. Szaszką nazywamy wszystkie szable w skórzanych pochwach, obciągniętych skórą i noszone ostrzem do góry. Ten typ szabli nazywa się szaszką. Bronią taką osobistą oficera kawalerii był rewolwer.
Systemu Nagant, belgijskiej konstrukcji 7,62 z bębnem siedmiokomorowym, z długimi łuskami, wewnątrz których znajdowały się ładunki wraz z pociskami. System umożliwiał oddanie bardzo precyzyjnego strzału, ponieważ w momencie strzału bęben był dosuwany do przodu i część lufy kryzą wchodziła w gniazdo bębna. Także nie następowało straty gazu między lufą a komorą bębna. Dlaczego taki system broni? Otóż dlatego, że żołnierz kawalerii jedną ręką musiał powodować konia. Broń potrzebna, broń palna, która była potrzebna, musiał obsługiwać jedną ręką. A taki system broni umożliwia pełną obsługę, oczywiście poza załadowaniem i rozładowaniem, obsługę jedną ręką, prawda? Naciskając palcem wskazującym język w usta, oddawało się kolejne strzały. Nawet w przypadku niewypału nie była konieczność ponownego przeładowania broni, tylko naciskając jedną komorę, bęben przeskakiwał następną i mógł strzelać dalej. Dziękuję.
Jeszcze momencik, co do kawalerii. Na głowie widzimy czapkę szytą z futra karaku. Jest to tak zwana kubanka, czapka, która wywodzi się od wojsk kozackich, jednakże po operacji Bagration w roku 1944 stała się oficjalną czapką kawalerii w Armii Czerwonej.
Chodzi oczywiście o region w Rosji, na Ukrainie, a nie o Kubę Fidela, prawda? I jeszcze tylko powiem, że ta czapka była bardzo poszukiwana przez żołnierzy Armii Czerwonej, bo to był największy lans w oddziałach szturmowych, desantowych, prawda, zwiadu. Noszenie tej czapki uchodziło za wyjątkową, że tak powiem, na topie.
Następnie... A tu momencik, całą 36. Tam masz kurtkę załóż. Nie ty, łysy. Sobie powiemy o kurtkach zimowych. Na początek mamy kurtkę jeszcze przedwojenną, wzór 36. Pierwowzór tych kurtek w roku 1936 był opracowany dla wojsk NKWD. Wojska w ogóle NKWD w Rosji to nie jest tylko, jak nam się wydaje, tak, że to byli ci, którzy mordowali, ale to było 7 bardzo ogromnych jakby dziedzin, ponieważ wojska NKWD są wojska konwojowe i wojska wewnętrzne, czyli to są te od, że tak powiem, trzymania porządku publicznego, czyli od przesłuchań i od rozstrzelania, ale są wojska ochrony kolei, cała milicja i straż pożarna to też było NKWD, były wojska ochrony ważnych obiektów państwowych oraz NKWD także miało swoje wojska liniowe, czyli normalne oddziały, które w razie co miały wchodzić do walki. Kurtka jest dwurzędowa, zapinana na guziki z wykładanym kołnierzem.
Jednakże w roku 40 ustępuje miejsca waciakowi. Waciak okazał się tak naprawdę najlepszym mundurem zimowym tamtej wojny, ale przez tak naprawdę totalny przypadek, ponieważ krój tego munduru się nie wywodzi z wojska. Ten krój, waciak, tak naprawdę przed wojną w Rosji był w fabrykach. To był ubiór dla robotników, ponieważ u nich nie było ogrzewania w fabrykach. Była hala, parę lamp, maszyny i to wszystko. I w wojsku przed wojną waciak był jako ocieplacz pod płaszcz, gdzie przy dużym mrozie, kiedy płaszcz nie wystarczał, wydawano waciaki jeszcze pod spód. I w roku 40, w czasie wojny z Finlandią, wydano waciaki jako odzież wierzchnią dla zwiadowców i okazało się, że jest to najlepszy pomysł, na jaki mogli wpaść. I od tej pory, od roku 40 waciaki są wydawane jako odzież wierzchnia, ale przede wszystkim dla oddziałów szturmowych i dla zwiadowców, gdzie płaszcze są niewygodne. Ściągaj komizeł. Przez wojsko, ponieważ wcześniej, w czasie I wojny światowej, żołnierze kamuflaże sobie sami tworzyli. Ale pierwszy kamuflaż, jaki wchodzi do użycia w wojsku, to jest tak zwana ameba, która pojawia się na poligonach w roku 25, jest robiona dla spadochroniarzy, a wchodzi dla całej armii w roku 27. Nazwa pochodzi ze względu na kształt plam, który przypomina znanego z biologii pierwotniaka, stąd ameba. Generalnie występowała w dwóch odmianach. W wersji letniej, czyli zielony materiał i brązowe lub ciemnozielone plamy, i w wersji jesiennej materiał był koloru piaskowego i plamy były brązowe. Generalnie kamuflaż jest strasznie duży, strasznie obszerny po to, że kiedy w nim się położymy, materiał układa się nierównomiernie, co załamuje całkowicie kontur naszej sylwetki i jeszcze łatwiej tak naprawdę jest nam się wtopić w otoczenie. I drugi kamuflaż jest to listopad, powszechnie zwany pietruchą. Ten kamuflaż pojawia się przed wojną. Pierwsze znane zdjęcia z tym kamuflażem są to manewry spadochroniarzy z roku 36. Generalnie kamuflaż, który tak naprawdę najlepiej nadaje się na tereny południowe, gdzie roślinność jest bardziej sucha, bardziej jasna. Jednakże był używany jak to w Armii Czerwonej. Jak go wysłano na północ, tam też był używany. Tutaj w tym przypadku mamy wersję dwuczęściową, a dla spadochroniarzy była wersja jednoczęściowa w formie kombinezonu. Dobra. Otóż w karabinie ze wschodu luzy na częściach są takie, że tu nawet jak tam brud wleci, to można powiedzieć, że tą broń uszczelnia. Ten karabin spokojnie potrafi strzelać nawet przy minus 40 stopniach. Strzela bardzo silnym nabojem, który jest używany do dzisiaj w wojsku, na przykład do RKM-u PK.
I smutna prawda jest taka, że na wojnie to nie jest tak jak na filmie, tak, że gość się schowa za beczką, za stołem i żyje dalej. Pocisk z takiego karabinu jest w stanie przestrzelić 20-centymetrowe drzewo i jeszcze polecieć dalej. Przed czymś takim się schować, uwierzcie Państwo, nie jest łatwo. A ogień skuteczny na otwartych przyrządach można prowadzić do 300 metrów. Tu następnie mamy karabin wyborowy z przedwojennym celownikiem WP wzór 31 i tu także należy wspomnieć o kolejnej ciekawostce. Rosjanie jako pierwsi mieli kamuflaże, jako pierwsi mieli wojska spadochronowe w liczbie miliona wyszkolonych ludzi. Jako pierwsi na świecie założyli szkołę snajperów w roku 1931 pod Moskwą i do tej pory nie było celowników wojskowych. Wszystkie celowniki optyczne brano od myśliwych oraz były to celowniki sportowe. Dopiero w roku 1931 na polecenie wojska stworzono celownik typowo wojskowy i choć jest produkcji z Rosji, jest na szkłach Zeissa, ponieważ wówczas współpraca między III Rzeszą a Związkiem Radzieckim była bardzo mocna, więc tutaj są bardzo dobrej jakości szkła Zeissa. Celownik ma czterokrotne powiększenie i wyszkolony strzelec mógł trafić obiekt wielkości głowy na odległości do 400 metrów. Czyli celownik skrócony, który pojawia się w roku 1941 jako uproszczona wersja tego celownika. Jak widzicie Państwo, jest bardzo wielka różnica w budowie. I ten ma czterokrotne powiększenie, a ten 3,5. Jest o niewiele słabszy i w zupełności wystarczał. I tam Zajcew biega czymś takim, a prawda jest taka, że jak popatrzymy na zdjęcia oryginalne, Zajcew miał optykę dużą jeszcze przedwojenną. Zwykłym karabinem, gdzie po każdym strzale trzeba było go przeładować. Tutaj mamy broń, która tak naprawdę strzela sama automatycznie. Jest to Pepesza, chyba najsłynniejszy pistolet maszynowy obok niemieckiego MP40. Broń, którą w ciągu 4 lat, od roku 41 do 45, czyli mówimy o samej produkcji wojennej, wykonano ponad 5 milionów sztuk. Broń bardzo prosta, wykonana bardzo, bardzo topornie, przez to była lubiana przez żołnierzy, ponieważ po niej nawet możemy przejechać samochodem i powinna strzelać dalej. Posiada magazynek bębnowy na 71 nabojów. Od roku 42 pojawiały się takie magazynki łukowe na 32 naboje. Broń, która w zasadzie się nie zacinała, ponieważ w środku nie ma co się zaciąć. Mamy zamek, sprężynę, żadnych więcej mechanizmów. Jedyne zacięcia, jakie w tej broni się zdarzają, to zwiny magazynka, ponieważ gdzieś tam krzywo nam poda nabój, który się zakleszczy i trzeba wtedy to zrobić. Odnośnie Pepesz...